Witajcie na kanale Kowind i dzisiaj pokażę wam przejazd kolejowy w Sztumie. Tu mamy piękny sygnalizator Kombuda, rogatka, tutaj sygnalizator, tutaj kolejna rogatka. Tu mamy fajny budynek nastawni. Tutaj stacja, co prezentacja będzie oddzielnie. Plus w bonusie mamy tutaj pięć sygnalizatorów kombudowskich, zarówno i szlabanów. Tak przejazd wygląda. Zadbany, fajny sygnalizator. Kombud. Proszę. Nastawnika. Mhm. Tutaj mamy szlak na Malbork. Dojedziemy do Malborka. A tutaj, a tutaj mamy do Kwidzyna, dojedziemy do Grudziądza w przyszłości, bo jeszcze linia nie została skończona. Proszę. I tutaj mamy S pięć, czyli zejście z peronu i szlabanik. Dziękuję za obejrzenie i życzę miłego dnia. Pa!